Hejka, widzowie, w dzisiejszym odcinku Tower of Hell! Ale musimy się wkurzyć, ale ja ogólnie na luzaka gram. Ja ogólnie na luzaka gram. Ja już jestem na, kurde, pomarańczowym.
XD, ja jestem na niebieskim, czy co? I przeszłam to z łatwością pierwszy raz w życiu.
Z nami jest Anka i Milanka. O, rymuje się.
Jestem dziadkiem Adamem! Nie, jestem dziadkiem Wojankiem.
Nie umiem tego przejść.
Dzień dobry, dzieci. To ja z wami w kanale. Dziadek Wojanek.
Dziadek chyba Waldek.
Wiecie, który może dać wszystkie wojanki.
<laughs> Milana. Nie, umarłam.
Odsuń się, pogram z dziewczynami.
Widzowie, nie wiem, czy wy to słyszycie, to jest zbyt głupie. Uj.
Odsuń się, bo ja gram z dziewczynami, kebabie.
Kebab.
Ty parku.
Ty jesteś parówa. Ogólnie gramy w to, co wszyscy nienawidzimy. Ja tą grę lubię.
Ja właśnie, dziewczyny, chcę już ten telefon rozbić o ścianę.
<laughs> Widzowie, jakbyście wy lubili Tower of Hell, to zostawcie lajka, nie? Ja kocham.
To właśnie, piszcie swój adres, to ja nie wiem, co ja wam zrobię. Dobra, żartuję, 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 nic wam nie zrobię.
<laughs> Nie. Ej, rób dziadka Stefana. Rób dziad... Uwaga.
Moimi dziewczynami. Obserwacja. Jeśli lubicie tą grę, to piszcie swój adres, bo nie wiem, co wam zrobię, bo mi się ten telefon chce rozbić o ścianę. Muhahaha.
Ej, poczekaj! Alka, Alka, Alka! Ja, widzowie, ja zrobię zaraz, dobra. Ja ogólnie, Ania, ogólnie, widzowie, ja będę musiała z wami się żegnać, ale to na sekundkę, bo na chwilkę. Bo ja tylko zrobię sobie robuxy. Jak będę miała robuxy, to wtedy będę w nie. Dobra, widzowie, pa.